W jaki sposób zaimportować lub zaktualizować listę odbiorców we Freshmailu? Klikamy w zakładkę Odbiorcy. Jeżeli do tej pory nie dodawaliśmy żadnej listy, mamy jedynie testową listę z Twoim adresem e-mail. Klikamy Dodaj listę. Zakładam, że chcemy zaimportować z dowolnego pliku. Mogą to być pliki Excela bądź innego tego typu programu, nawet pliki tekstowe C S V. W każdym wierszu oddzielny adres e-mail, mogą być to też adresy po przecinku w różnych formatach. My przyjmujemy, że jest to Excel i są to adresy e-mail w nowym wierszu, każdy oddzielny adres. Nadajemy tytuł liście, opis, typ listy, czyli sposób, w jaki pozyskaliśmy te adresy i w jaki sposób użytkownicy, odbiorcy nasi potwierdzili chęć bycia na tej liście. Następnie język komunikacji, zakładamy język polski, dodaj listę. Nasza lista jest pusta, klikamy dodaj odbiorców i tak jak wspomniałem, mamy ten plik gotowy. Taki plik przeciągamy do naszego formularza bądź klikamy wybierz z dysku. Następnie pokazuje się kolumna pierwsza, nasze adresy e-mail, przypisz do kolumny e-mail, do to pola e-mail we Freshmailu. Następnie mamy opcję zaawansowaną i choć ten film ma za zadanie przedstawić jedynie podstawowe funkcje Freshmaila i importowanie oraz zarządzanie listą, to kiedy importujemy po raz drugi taką samą listę, bądź chcemy zaktualizować, dopisać kolejne adresy, ale powtarzają się te adresy z tymi, które już są na naszej liście, to wybieramy opcję zaawansowane. Następnie moją sugestią jest, aby skorzystać z ignoruj powtarzający się rekord, ze względu na to, że jeżeli odbiorca na, aktywny na naszej liście wypisze się z niej, a następnie będziemy aktualizować tę listę i jego adres się ponownie trafi w naszym pliku, zakładamy, że pochodzi z tego pierwszego importu, to nie zmienimy jego statusu na liście, czyli dalej pozostanie wypisany i nie otrzyma już po raz kolejny wiadomości, czyli jego odmowa na otrzymywanie naszych newsletterów, naszych wiadomości będzie cały czas w mocy. Warto tego pilnować, gdyż zdarzają się tutaj pomyłki wśród naszych klientów, że importują ponownie, nadpisują wypisanie się klientów z newslettera, następnie klienci mają pretensje, jak najbardziej słuszne, że ich dane są dalej przetwarzane pomimo sprzeciwu. Następnie klikamy importuj. W zależności od wielkości bazy, jaką importujemy, proces ten może trwać krócej bądź dłużej. Tutaj mamy tylko trzy adresy, więc zakładam, że potrwa to dosłownie chwilę. Dokładnie tak. Mamy, jest gotowe. I taką listę możemy już wykorzystywać do wysyłania newsletterów. Miłego korzystania z Freshmaila.